Różnorodność przekonań. Jaka wielka spada cegła z naszych głów i z naszej przestrzeni energetycznej, kiedy uzmysławiamy sobie, że no według wiary naszej nam się staje. I że tak naprawdę każdy ma rację i nikt jej nie ma. Bo jeżeli ja wierzę, jeżeli ty wierzysz na przykład w karmę, to masz karmę. Jeżeli wierzysz w Allaha, to masz Allaha. Jeżeli wierzysz w życie po śmierci, to masz życie po śmierci. Jeżeli wierzysz w to, że świat jest jakiś, to jest dla ciebie jakiś. Jeżeli wierzysz, że jesteś w nim nic nie wart, to życie ci pokazuje, że jesteś nic nie wart. Jeżeli wierzysz, że możesz spełnić swoje marzenia, to możesz spełnić swoje marzenia. Idąc dalej, jeżeli wierzymy w to, że musimy pozbyć się umysłu i ego, to wszystko nam pokazuje i jest potwierdzeniem tego, że musimy się pozbyć umysłu i ego. Jeżeli wierzymy w moc serca, to czujemy moc serca. Jeżeli wierzymy w moc logiki, to wszystko na zewnątrz będzie nam pokazywało, że moc logiki to jest podstawa i że nie ma serca <laughs> i w ogóle, że nie ma to żadnego znaczenia, nasze uczucia. I tak dalej, i tak dalej. Nikt się nie myli. Każdy ma rację, bo zasila tą rację mocą swoich uczuć, po prostu związanych z tym, w co wierzy. Czyli połączenie myśli i emocji podłączonych pod te myśli. Buziaki.